Witam Was wszystkich w kolejnym materiale na tym kanale. Ostatnio nagrałem dla Was odcinek o Soniaku. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, koniecznie kliknijcie sobie w karcie, powinien gdzieś być. A dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam co nieco o zoomie, którego tutaj mam. Jest to zoom Tamron 28-75 w wersji drugiej. Generalnie używam go praktycznie cały czas z tym Soniakiem. Ten zestaw w ogóle sprawdza się naprawdę świetnie. O aparacie już nagrywałem, także dzisiaj będzie o obiektywie. Jeśli ten materiał Wam się spodoba, zostawcie łapkę, subskrypcję, napiszcie komentarz, wbijcie na mojego Instagrama, na Facebooka, wszystkie linki macie tam poniżej w opisie, a ja już teraz bez zbędnego gadania zapraszam Was do oglądania. Tamron 28-75 ze stałym światłem 2.8 w wersji drugiej. Jest to uniwersalny, lekki i kompaktowy zoom do pełnej klatki. Jak wspomniałem, zakres ogniskowych na tym obiektywie jest dość niestandardowy, dlatego że przeważnie na obiektywach tego typu mamy zakres od 24 do 70 mm, na przykład na obiektywach od Sigmy czy Sony. Tutaj natomiast mamy 28-75 i przyznam się szczerze, że gdybym miał obiektyw 24-70, o wiele chętniej bym go używał niż tego Tamrona 28-75, dlatego że te dodatkowe 4 mm na początku lufy, na przykład przy vlogowaniu, zrobiłyby naprawdę fajną robotę, o wiele lepszą niż 28, a tych dodatkowych 5 mm na końcu i tak raczej nikt nie dostrzega, bo niewielka jest różnica między 70 a 75 na końcu, ale za to dość duża jest różnica między 28 a 24 na początku. Kolejnym bardzo ważnym parametrem tego obiektywu jest stała przysłona 2.8. Niezależnie od tego, czy mamy 28, 35, 50 czy 75 mm, dysponujemy przysłoną 2.8. Dlatego też ten zoom świetnie radzi sobie w kiepskich warunkach oświetleniowych, w miejscach, gdzie po prostu nie mamy zbyt dużo światła, potrzebujemy nagrać w miarę jasny obrazek, to po prostu ta przysłona 2.8 jest tutaj wystarczająca, chociaż wiadomo, że f2.8 to nie to samo co f1.2, f1.4 czy f1.8, aczkolwiek mimo wszystko te 2.8, jak dla mnie przynajmniej, jest tutaj w zupełności wystarczające. Mamy jaśniejsze obiektywy zmiennoogniskowe, na przykład od Sigmy 28-45 ze stałym światłem 1.8, ale po pierwsze ten obiektyw jest dwa razy droższy od tego, dobra, może nie dwa razy droższy, trochę przesadziłem, ale jest też cięższy, no i oczywiście posiada niestety mniejszy zakres tych ogniskowych. Skoro już o cenach wspomniałem, to za ten obiektyw musimy zapłacić na dzień dzisiejszy około 3600 zł. Jest to bardzo atrakcyjna cena w porównaniu do tego, co oferuje konkurencja. Na pewno jakość wykonania jest tutaj o wiele gorsza niż w obiektywach Sony G Master czy Sigma, ale jeśli chodzi o jakość obrazka, nie wydaje mi się, żeby wcale to się jakoś tak bardzo różniło. Ale to wszystko sprawdzimy wkrótce, bo bardzo jestem ciekawy, czy te 3,5 koła, które trzymam w ręce, równa się po prostu obiektywom, które kosztują 4, 5 czy 8 tysięcy złotych. Ale to wszystko zrobimy, myślę, wkrótce na odcinkach. Myślę, że uda mi się pożyczyć zarówno obiektyw typu Sigma, jak i obiektyw typu Sony i wtedy będziemy je mogli sobie porównać i zobaczyć, czy opłaca się dopłacać. Dobra, przejdźmy może do budowy, wyglądu i wagi tego obiektywu. Kupujemy sobie właśnie ten obiektyw i w zestawie dostajemy zaślepkę tylnią, Zaślepkę przednią i oczywiście taką osłonkę przeciwsłoneczną. No i przede wszystkim sam obiektyw. Waży zaledwie 550 gramów i w połączeniu z moim Soniakiem, no powstaje taki zestaw, który waży lekko ponad kilogram, więc jest to bardzo lekki zestaw, zestaw, który bardzo polecam, ale dzisiaj oczywiście skupiamy się na tym obiektywie. Dobra, czekajcie, to muszę sobie zatkać, żeby się nie uświniło. Jeśli chodzi o filtr, jaki możemy tutaj zamocować, jest to taki standardowy filtr do Tamrona, czyli 67 mm. Więc jeśli macie poprzednią wersję tego obiektywu, albo Tamrona 17-28, albo 70-180, to bez problemu wystarczy Wam jeden filtr i po prostu możecie sobie ten filtr zmieniać z obiektywu na obiektyw. Jeśli chodzi o pierścienie, które mamy na tym obiektywie, zarówno do zmiany ogniskowej, jak i do ostrzenia, no to jest to ten sam układ, do którego Tamron nas już przyzwyczaił, to znaczy z przodu mamy pierścień do zmiany ogniskowej, a z tyłu mamy pierścień do ostrzenia. Generalnie jeśli chodzi o pracę z tym obiektywem, te dwa pierścienie chodzą naprawdę z idealnym oporem i nie mam co do tego żadnych zastrzeżeń. W sensie ja wiem, że ten obiektyw jest nowy i pierścień chociażby do zmiany ogniskowej może się jeszcze wyrobić i po prostu mogą być tam jakieś luzy, ale póki co się na to nie zapowiada. Idąc dalej, na tym obiektywie mamy jeden przycisk, który możemy sobie zaprogramować, oczywiście w ustawieniach naszego aparatu, a także wejście na USB typu C do aktualizacji oprogramowania wewnętrznego. Brakuje mi tutaj przede wszystkim przycisku na zmianę automatycznego fokusa na manualny fokus, no i jeszcze jakby się uparł przycisku do stabilizacji, bo tej ten obiektyw niestety nie posiada. No dobra, skoro przebrnęliśmy przez to, jak ten obiektyw wygląda, to teraz skupmy się na jakości, jaką oferuje. Zacznijmy może od ostrości na 2.8. Centrum kadru jest idealnie ostry, gdzieś tam na rogach ta ostrość się rozjeżdża, ale wystarczy po prostu podnieść przysłonę do 5.6 i już jest wszystko git. Chociaż nie wiem, czy warto nawet o tym wspominać, dlatego że ten obiektyw jest fenomenalny i te wszystkie kolejne wady, które za chwilę wymienię, są tak bardzo niezauważalne, że powiedziałbym, że jest to takie trochę nawet czepialstwo. Ale w związku z tym, że ten obiektyw ma drobne wady, to chcę po prostu o tym wspomnieć. Jeśli chodzi o winietę, faktycznie ona się tutaj pojawia, chociaż profil korygujący w aparatach Sony sobie bardzo dobrze radzi z tą winietą i nie uważam, żeby to był jakiś mega duży problem. Faktycznie mimo tego, że mam włączony ten profil tutaj właśnie w Soniaku A7C trójce, czasem ta winieta się pojawia, ale to jest dosłownie bardzo rzadkie, sporadyczne i praktycznie w ogóle jej nie widać. Zniekształcenia? No pewnie jakieś tutaj minimalne są. Wiem, że po testach tego obiektywu tak bardziej, że tak powiem, profesjonalnie przez inne osoby, no była dostrzeżona delikatna podłucha przy chyba 75 mm, ale uwierzcie mi na słowo, że w codziennej pracy z tym obiektywem zarówno to zniekształcenie, jak i winieta, jak i zafarb, który się pojawia, po prostu jest niedostrzegalny. Jak nagrywacie śluby, reportaże, eventy, nieruchomości, cokolwiek innego, po prostu nic w tym obiektywie nie powinno wam przeszkadzać. Jeśli natomiast oddajecie ten materiał później klientowi, on nawet nie zauważy, że coś z nim jest nie tak. Poza tym już dla was, jak będziecie ten materiał nagrywać, oddawać, też nie dostrzeżecie żadnych tutaj wad. Faktycznie jakby się przypatrzyć, analizować, dobra, tutaj jest zafarb, tu jest jakaś winieta, tu tam coś tam, ale to są tak drobne rzeczy, których na co dzień nie widać, więc dlatego wydaje mi się, że ten obiektyw bez problemu w oczach klienta może się równać z obiektywem za nawet 8000 zł, bo on po prostu nie zwróci uwagi na takie drobne detale, na które wy może jako filmowcy zwrócicie uwagę i przez to zainwestujecie w obiektyw, który jest wart 2 albo 3 razy tyle od tego.
Ale spokojnie, będą testy na kanale wkrótce, tak jak już wspominałem, a jeśli chcecie wiedzieć więcej na temat tego obiektywu, to w opisie, w przypiętym komentarzu albo gdzieś w karcie będą linki do innych filmików, innych twórców, którzy bardziej szczegółowo wyjaśnili Wam, co tak naprawdę z tym obiektywem jest nie tak, jego plusy i minusy, wady i zalety. Jeśli chodzi o autofokus w tym obiektywie, jest on naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Faktycznie przy 75 mm troszkę potrafi się gubić, co sam zresztą zaobserwowałem, nie wiem tego tylko od innych twórców, tylko po prostu z własnego doświadczenia. Natomiast na każdej innej ogniskowej radzi sobie naprawdę dobrze. No i ten obiektyw w połączeniu z Sony 7 Mark III po prostu wymiata, zarówno jeśli chodzi o autofokus, o możliwości robienia zdjęć, nagrywania. Trzymam w ręce tak naprawdę bardzo uniwersalny zestaw. Zestaw, który trochę kosztuje, ale wydaje mi się, że jest warty po prostu tych pieniędzy. W każdym razie ten obiektyw uważam, że jest dla każdego, kto szybko potrzebuje po prostu nagrać dane sceny, czyli do takiego stylu pracy run and gun, do reportaży, do różnego rodzaju eventów, koncertów, do ślubów, do wesel, do komunii, do studniówek, do osiemnastek. Możecie tego obiektywu używać. Oczywiście wyjątkiem są tutaj takie dziedziny jak chociażby filmowanie i fotografia nieruchomości, wnętrz, dlatego że już tutaj te 28 mm sobie nie da rady. No i wiadomo, ten obiektyw nie nadaje się też do filmowania i fotografii przyrody, no bo te 75 mm na końcu, no to jest jednak zbyt mało. Dlatego ja do tego obiektywu jeszcze dokupię sobie Tamrona 17-28 i Tamrona 70-180. Dzięki temu będę miał naprawdę uniwersalny zestaw, którym sfilmuję dosłownie wszystko. Zarówno nieruchomości, jak i reportaże, jak i przyrodę, a także sport. No ale to wszystko w przyszłości. Póki co mam tego Tamrona, jestem z niego niesamowicie zadowolony. Polecam go każdemu, kto pracuje w takim stylu run and gun i potrzebuje po prostu szybko najechać na jakiś obiekt, szybko oddalić, zrobić sobie szeroki kadr, wąski kadr i po prostu nie ma czasu na zmianę obiektywów. Jak miałem tylko Canona 250D, który mnie teraz nagrywa, to miałem do niego aż 3 obiektywy i w sumie dalej je mam, bo jeszcze tego nigdzie nie sprzedałem. Musiałem cały czas wachlować obiektywami i często było tak, że danej sceny już nie dało się powtórzyć, bo na przykład nagrywałem w stylu takim reportażowym jakieś wydarzenie, no już po prostu przepadła dana scena, dlatego że musiałem zmienić obiektyw. Więc przed zakupem właśnie tego Soniaka już wiedziałem, że będę potrzebować uniwersalnego obiektywu, nie 5 stałek, tylko jeden obiektyw typu zoom i padło na tego Tamrona. Jeśli potrzebujecie uniwersalnego, lekkiego, jasnego i przede wszystkim jakościowego zooma, to ten obiektyw jest właśnie dla Was. Także z mojej strony to już by było wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się przydał, spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę, subskrypcję, napiszcie komentarz, wbijcie na mojego Instagrama, na Facebooka, wszystkie linki macie tam poniżej w opisie. A ja już nie zabieram Wam więcej czasu, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się i pa pa!